Impostor, please! Lecimy z S-Sunia.
Ej, siemano.
Elo.
Jak coś, to nie umiałam tego wyłączyć.
Z kimś byłem obok.
No właśnie, Chciałam cię oskarżyć.
Tego czegoś. Nie, nie wiedziałam, co mam kliknąć.
Z kim ja byłem tutaj? Z kim ja tu byłem?
No to było dziwne, bo kończył się czas, Marta biegnie za mną, biegniemy tam od tego pierwszego, a tam Kasia sobie stoi i patrzy się, nie?
Nie. Bo ja się zastanawiałam, czy na pewno jest to i tak stałam i tak mówię, czy się ze mnie teraz śmieją, że to jest zwykły task? I sprawdziłam i się okazało, że było to o dwa napisane, no i zaczęłam robić i już przybiegliście, więc mówię.
Ktoś ze mną stał, kto ze mną stał?
A, dobra, zostawiam.
Kto ze mną, ktoś ze mną był? Stał ktoś ze mną.
Numerki były, kod.
Gdzie ty byłeś?
Przez środek jak przebiegłem,
Telefonu, ty też
przez środek przebiegłem i zaraz po skręcie w prawo u góry jest taki kwadracik mały i już miałem go klikać i nagle ktoś zgłosił i ktoś koło mnie stał.
W adminie, ja stałem z tobą.
A to nigdy nie było zgłoszone ciało.
Byłam w adminie, ja zrobiłam emergency.
No, to nie było ciało.
Dobra, dawaj,
A to nie jest ciało Krzychu?
Nie, nie ciało, ja chciałem taska robić.
Skipujmy i chodźmy dalej.
No dziwnie to zachowanie Kasi, ale jestem w stanie powiedzmy uwierzyć, ale ja bym był ostrożny mimo wszystko.
Ja też zauważyłam.
Alert na Kasię i na Majka.
Ej, ode mnie to się proszę
Ale patrzcie, czekaj, czekaj, to sprawdzę. Multi, jesteś impostorem?
No. Może wujek Łuki.
Może nie być.
Może nie być, no. Albo się nauczyła już.
No, bo już teraz lepiej kłamie.
Kurde, zaraz telefon padnie.
Jeszcze wytrzymasz.
No, mam nadzieję.
Jak w ogóle ty, słuchaj, na tej kamerce wyglądasz jak taki ziomal, który jest na adminie i jest jako taki na kamerach i patrzysz, co się dzieje wszędzie.
W galerii, Siedzi.
No. Bo nie damy rady pokazać wam tej sceny, kurczę pieczone, ale tak rzeczywiście jest. Super wygląda, jakby tutaj siedział, tak se przesuwa, patrzy, co się dzieje. Okej.
No, nie blokuj się.
O, tego zadania jeszcze nie.
Nie, wyszedłem z gry i już mam zrobione, nie?
Tak się robi zadanie.
Essa.
Twardowski.
Piła tam.
Nie no, nie żyjemy, możemy. Ej, w ogóle miałem.
Właśnie.
Dzisiaj pierwszy raz miałem tak, że miałem kabelki wszystkie równolegle do siebie.
No a ja czasem tak robię, że specjalnie odchodzę, odchodzę i wchodzę, odchodzę, odchodzę, żeby tak mi się zrobiło, żeby tak były.
Ja tak daleko.
Nowciak żyje czy nie? Żyjesz?
No.
To to jest Nowciak, bo jak się włączył ten O2, to zaczął uciekać w drugą stronę. Czemu uciekałeś w drugą stronę?
Nawet nie zauważyłem, że się włączyło dwa.
Nie
Ja biegłem z końca planszy.
Chyba ciężko nie zauważyć.
Uciekałeś w drugą stronę. Ja się z tobą minęłam, jak biegłam w tym samym pokoju.
A na czerwono wybija Nowcia. Na czerwono wybija.
W tym samym pokoju się ze mną minąłeś.
Nie, niemożliwe, że to jest znowu.
Nie.
Znaczy ja tylko zgłosiłam, bo dla mnie to jest
Kasia, coś za dużo zgłaszasz, za dużo dziwnych rzeczy mówisz.
Nie, pierwszy raz zgłosiłam w tej grze.
No ale zgłaszałeś jeszcze.
No Czaks, co ty robisz?
A był
Uspokój się.
No, coś trochę przesadziłeś, nie?
Uspokój się.
Da, no.
Nie, dobra, jakby to jest bezsensowny call w ogóle dla mnie, bo Ale nawet nie zauważyłem, że o dwa, serio, ja nawet nie.
No ale to czemu uciekałeś w drugą stronę? No dobra, skoro nie zauważyłeś, no to git, ale on uciekał w drugą stronę.
pokazuj mi
Ja w Medbayu jestem teraz.
No to nie wiem, gdzie teraz jesteś.
Poczekajcie, bo był frag, bo
Jest dwóch dalej.
Trąba nie żyje, tak?
O,
to nie żyje trąba?
A gdzie trąba? A nie,
Nie, Wera teraz padła.
Ja zgłosiłam,
Kto?
Weź chmurkę.
Tutaj?
No weź ją.
żeby to się nie zasikało.
No, żeby tylko nie zabrudziło tego.
Wera, tak?
Wera nie żyje.
Ktoś wie, gdzie Wera była?
Wera.
A Wera też teraz? A.
Dwa fragi teraz były? Czy trzy?
A w ogóle
A nie, trąba wcześniej.
Trąba wcześniej, teraz Wera.
Ja na pewno przed chwilą widziałem Martę i widziałem Kasię, ale nic nie zrobiły.
Ale to w ogóle to nic nie daje, bo to jest po prostu call.
więc
Ja w ogóle
Tego.
Ja bym na Nowciaka zagłosowała i tak, dla pewności.
Ja na początku Bo powiedział, o, nie wiedziałem, że jest taki task i ja akurat wtedy do niego podeszłam, on stał koło ściany i nie było taska i tak mówię.
Zagłosujcie, bo musiałem do domu.
Nie, był! To był taki z celowaniem.
Tak, ale potem się zaczęło ścinać, więc
15 sekund na jakąś decyzję.
Miałem taki co się
Dobra,
Możemy skipować! Możemy skipować, jest 7 osób.
Ja na Nowciaksa
Dobra, ja ufam Kasi.
Bullshit, czyli
Ja
Może rzeczywiście to zrobił niechcący i że nie widział, no ale...
Jest 7 osób, możemy skipować spokojnie.
Jak coś, Kasia, to byłem z tobą, pamiętaj.
Oj, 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 oj.
O, ja sobie
Żeby przypadkiem to nie było.
Bo tu jest alibi.
Co? Tyłek cię boli?
No, to krzesło
Teraz klikam.
Premium kasa. Kurczę. Ja cię kręcę.
No przestań.
Ej, dalej jest.
Za dużo elektryków.
Dobra, ja nie robię.
Ja też nie robię.
Dobra, ja no.
Zrobione czy nie?
Chyba tak.
Oje, zabił mnie, zabił mnie.
Czemu wygraliście?
No bo zabiliśmy
Zabiliśmy wszystkich.
Serio?
Ale Krzycha już we dwóch byliśmy.
Ja w ogóle wyskoczyłem przy nim z Wenta.
Ja właśnie skakiwałam.
Bo ty wyleciałeś
Nie, bo ciemno było, nie widziałem.
Mnie widziałem
Tak.
Właśnie wiedziałem, że tak, nie wiem,
Teraz.
Nie,
chciałem na siłę.
Byłeś.
Nie.
Ale ja biegłem do elektryka normalnie, skoczyłem na kamery, zabiłem murcik i wróciłem.
Byłem w grze, no. A, okej. No dobra.
Ja sobie biegam po mapie, a tu
Chociaż jeden impostor na koniec. No, pięknie.
Nice.
Nie no, ale mocne są gierki takie na żywo, są emocje.
Jest śmiesznie, jest
No.